Oczęta i biegną za płotek, laskotek na płotek i mruga.
Przy śpiewie ludowych piosenek w wykonaniu zespołu Złoty Krąg w Bobrowie odbył się dwudziesty powiatowy konkurs palm wielkanocnych wykonanych przez uczniów szkół podstawowych oraz koła gospodyń wiejskich z powiatu brodnickiego.
Konkurs ten przez te dwadzieścia lat cieszy się niesłabnącym zainteresowaniem i przyciąga do Bobrowa wielu gości z całego powiatu. Palmy są przepiękne, zachwycają swoim właśnie pięknem, różnorodnością. Praca włożona w ich wykonanie jest nieoceniona, dlatego komisje konkursowe oceniające palmy stoją zawsze przed nie lada wyzwaniem, aby wybrać te najpiękniejsze z pięknych. Przede wszystkim liczy się naturalność w tych palmach. To, żeby były zrobione właśnie z naturalnych, z naturalnych przedmiotów, żadne sztuczności nie wchodzą w grę. No i na pomysłowość, myślę, na estetykę wykonania tej pracy.
To serce raduje, jak se zaśpiewam, jak se zanucę, to młodo się czuję.
Konkurs jest od dwudziestu lat, natomiast e, cała ta tradycja, podejrzewam, że sięga pięćdziesięciu albo i lepiej, no bo najczęściej w domach mamy nasze mamy, nasze babcie wiły palmy, może nie na w, w ramach konkursów, ale po prostu w ramach tej całej tradycji wielko, wielkanocnej. Przede wszystkim to ochrona tych tradycji, to żebyśmy nie zapomnieli, żebyśmy mogli, no też i z pokolenia na pokolenia, więc liczy się też integracja. Koła gospodyń wiejskich skupiają teraz młodsze, coraz młodsze osoby, więc no przede wszystkim ta integracja i, i tradycja.
Ubogiej dziewczynie, uroda i cnota ubogiej dziewczynie. Dałabym ci buzi, ale byś powiedział, a ja bym tak chciała, co by nikt nie wiedział. A ja bym tak chciała, co by nikt nie wiedział.